Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości. Profesor Jan Kaźmierczak, Politechnika Śląska. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór Państwu.
I Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński Katowice. Kłaniam się, dobry wieczór również.
Dobry wieczór.
Drodzy panowie, to dawno nie było o sprawach krajowych w sobotniej audycji. To dziś zaczniemy od spraw krajowych, a w zasadzie od immunitetów albo ich braku. Niech będzie chronologicznie. To środa. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Dariusz Matecki zrzekł się immunitetu, a w czwartek Sejm zdecydował o uchyleniu immunitetu byłemu szefowi M O N-u Mariuszowi Błaszczakowi, a także o uchyleniu immunitetu prezesowi PiS Jarosławowi Kaczyńskiemu. Panie profesorze, można by powiedzieć, że to taka, to takie masowe uchylanie immunitetów, choć w przypadku Mateckiego, posła Mateckiego wyprzedził on nieco głosowanie.
To znaczy, panie redaktorze, Sejm, Izba Niższa, jak przypominam, to jest czterystu sześćdziesięciu posłów. Więc ja rozumiem wielkość co po niektórych osób, ale uchylenie trzech immunitetów to nie jest masówka. Według tego, co wiem, bo interesuję się tymi sprawami, te decyzje no, są dobrze udokumentowane. To nie jest uchylanie dlatego, że się uchyla, mimo że w narracji posłu jednego z ugrupowań właśnie taki wątek się mocno przebija, że to właśnie jest hucpa polityczna. Nie zgadzam się. Natomiast co mi się podoba? Otóż w czasach, kiedy mnie przyszło zasiadać na Wiejskiej, to nie uchylano immunitetów jakby z zasady. Były bardzo różne komentarze, dlaczego tak się działo. Nawet jeżeli była siła, która miała w Sejmie przewagę głosów, to w tej sile znajdowały się grupki, które się z tego wyłamywały. Potem były różne dyskusje na temat. Skutek był taki, że, tak jak mówię, za moich czasów nie uchylano. Sądzę jednak, że jeżeli są dobre podstawy, to należy to robić.
Ja pamiętam próbę uchylenia immunitetu panu Zbigniewowi Ziobrze, który potem mówił, że jesteście miękiszony, bo nie potrafiliście tego zrobić. Pamiętają panowie tę sytuację?
Znaczy, ja, ja pamiętam.
No tak było, tak było.
Tak, nie, nie, oczywiście.
Panie Zbigniewie, no to zacznijmy od posła Mateckiego, który wyprzedził działania Sejmu i sam się zakuł w kajdanki na mównicy sejmowej. Taki dość dziwny happening.
No to też trzeba zauważyć, że w piątek został w drodze do prokuratury, też zatrzymany i doprowadzony przez A B W potem do tej prokuratury, więc można jeszcze dodać ten element. No, poseł Matecki jest bardzo skutecznym performerem politycznym. Ma dobre wyczucie tego, co się klika w internetach, a obrazek posła w kajdankach, e, owszem, jak najbardziej, e, jak najbardziej taką klikalność e, zapewnia. Widać, że jest to poseł e, młodszego pokolenia. E, Też charakterystyczne jest to, że miał nawet apel w języku angielskim. E, Tutaj widzimy wyraźne, wyraźnie sprawę, próbę zainteresowania tą sprawą, no tam polskiej Ameryki po prostu, tak, no bo skoro już choćby wiceprezydent amerykański poucza Europejczyków co do jakości ich demokracji, no to wygodnie czy wygodnym politycznie było dla posła Mateckiego podłączyć się do demokracji jako prześladowany poseł opozycji. Temu, temu też zapewne to ta manifestacja służyła.
Panie profesorze, ta lista zarzutów wobec posła Mateckiego jest, powiedziałbym, długa i grozi mu, jeśli sąd, niezawisły sąd w dwóch instancjach by o tym zdecydował, nawet kilka lat więzienia.
Panie redaktorze, ja nie jestem sądem i absolutnie nie mam zamiaru wkraczać w jego kompetencje. Nie jestem także instytucją, która przygotowała te zarzuty. Lista jest długa, jak pan wspomniał. Immunitetu nie ma. Pan poseł jest, że tak powiem, dostępny do organu, dla organów sprawiedliwości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast pozwolę sobie na jedno zdanie komentarza do mojego szanownego przedmówcy. W moim głębokim przekonaniu wybieramy posłanki i posłów nie po to, żeby performowali na mównicy, tylko po to, żeby skutecznie bronili naszych spraw. Odnoszę wrażenie, że część posłów najbardziej skutecznie broni swoich spraw. Mnie się to osobiście nie podoba.
Poseł numer dwa, który stracił immunitet, tym razem decyzją Wysokiej Izby, to Mariusz Błaszczak. To w związku sprawą, ze sprawą odtajnienia we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku części dokumentu planu użycia Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej pod kryptonimem Warta. Panie profesorze, to chyba pierwszy raz w historii trzeciej Rzeczpospolitej, kiedy minister, minister Obrony Narodowej ujawnia tajne plany obrony.
Historia ostatnich ministrów obrony narodowej jest w ogóle nieciekawa. Był jeden z poprzedników pana ministra Błaszczaka, który na przykład zatrudnił w swoim zespole doradców takiego jednego pana z Ameryki, który wsławił się tym, że przede wszystkim storpedował program zakupu śmigłowców dla polskiej armii, a potem się ulotnił, wrócił do siebie do domu, co też moim zdaniem no, co najmniej budzi zdziwienie, że tak się stało. Natomiast jeżeli chodzi o pana ministra Błaszczaka, no znowu powtórzę, nie jestem i nie czuję się sądem. Ktoś to musi ocenić i pewnie zostanie to zrobione. Natomiast uważam, zgodnie z tym, co pan powiedział, że zarzuty są bardzo poważne, szczególnie w przypadku takiej osoby, która pełni taką funkcję.
Panie Zbigniewie, minister Obrony Narodowej w kampanii wyborczej nie powinien ujawniać takich rzeczy.
Uważam, że spośród tych wszystkich trzech spraw, o których będziemy, czy mówimy teraz, sprawa ministra Błaszczaka jest najpoważniejsza. Trzeba zaznaczyć, że te plany były nieaktualne, taka jest linia obrony, obrony pana ministra. No ale jak porównamy sobie archiwa brytyjskie, amerykańskie, rosyjskie, no to nawet sprawy z czasów drugiej wojny światowej, one są tam ciągle pod klauzulą tajności, więc tym bardziej plan sprzed czternastu lat to już będzie. Myślę, że to było bardzo karygodne zachowanie dla celów czysto politycznych, kampanijnych, ujawnienia jakichkolwiek planów. A co do meritum tego planu, no to przecież linia obrony na, na Wiśle, która tam była proponowana przed inwazją rosyjską, no to jest kwintesencja problemu który, militarnego, który Polska ma od zawsze, ze względu na to, że jest wielką równiną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym przecież było zupełnie podobnie, tylko że z drugiej strony. I także ostateczny plan zakładał wycofanie się stopniowo na tą linię Wisły, więc ten problem, ten problem geograficzny Polski jest akurat powszechnie znany, ale czy, czy z tego powodu można ujawniać jakiekolwiek dokumenty związane z, z pracą sztabu? No, uważam, że nie.
No i osoba numer trzy, a w zasadzie, jak mówiliśmy przed audycją, osoba numer jeden, czyli Jarosław Kaczyński. On też w czwartek stracił immunitet, a to w związku z prywatnym aktem oskarżenia, który złożył europoseł Krzysztof Brejza. Sprawa dotyczy słów przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Jarosław Kaczyński określił Brejzę mianem, cytuję, znaczącego polityka formacji opozycyjnej, który dopuszcza się bardzo poważnych, a przy tym odrażających przestępstw. Panie profesorze, czy takie słowa przystoją politykowi?
No, jestem w dużym kłopocie, co odpowiedzieć na to pytanie. Spróbuję nie powiedzieć tego, co myślę, natomiast powiedzieć to, co jest moim zdaniem istotą sprawy. Otóż są politycy, i powiem wprost, należy do nich poseł Jarosław Kaczyński, którzy specjalizują się w takim wyrażaniu swoich opinii, żeby to było jak najmniej karygodne z punktu widzenia kodeksu karnego, natomiast jak najbardziej dotkliwe dla osoby obrażanej. Myślę, że tutaj mamy taką właśnie sytuację, że tym razem, myślę także, że tym razem pan poseł Kaczyński nieco przestrzelił, bo uważam, że te takie różne stwierdzenia typu a może, a prawdopodobnie, a właśnie, no to, to się często sprawdzało, ale tym razem mam nadzieję się nie sprawdzi.
A znak zapytania na końcu? Panie Zbigniewie, Jarosław Kaczyński przekroczył granicę?
No, tak się składa, że mija trzydzieści lat od powołania rządu Józefa Oleksego i skoro ówczesny minister, kilka, kilka miesięcy przetrwał ten rząd, i skoro ówczesny minister spraw wewnętrznych, pan Milczanowski, z mównicy sejmowej oskarżył wprost swojego szefa, premiera, o bycie agentem, rosyjskim. I, I ta sprawa się skończyła niczym, bo ani oczywiście pan Józef Oleksy nie został skazany za szpiegostwo, ani też Andrzej Milczanowski za zniesławienie nie został skazany.
Skończyła się tym, że kariera polityczna w cudzysłowie Józefa Oleksego się skończyła wtedy.
No tak, to, to jest, ale mówimy o pewnej odpowiedzialności politycznej, tak to, tak to nazwijmy. No to tego typu zarzuty znacznie większego kalibru od trzydziestu lat ponad gdzieś latają w powietrzu. Pytanie, czy możemy tylko na to wzruszyć rękami, przyjąć, że tak jest, czy, czy chcielibyśmy lepszej kultury politycznej? Na pewno chcielibyśmy, ale w takim razie trzeba e, konsekwentnie wszystkich posłów by za, pociągać za odpowiedzialność za ich przeróżne, nieprzemyślane albo bardzo przemyślane słowa, które wypowiadają.
Krótko mówiąc, ten wątek skończmy apelem. Drodzy posłowie, yy,
A można jeszcze słowo?
można.
Wydaje mi się, że tutaj kluczem do tej sprawy, o której mówimy, jest oskarżenie prywatne pana posła Brejzy.
Tak, to. Mhm.
W przypadkach, o których pan wspomniał, takich oskarżeń nie było, a wydaje mi się, że tutaj potraktowanie poważne oskarżyciela prywatnego w odróżnieniu od różnych rzeczy, które się dzieją przed Komisją do Spraw Regulaminowych i nie zawsze mają jakiś koniec, no, komisje bywają bardzo rozwlekłe w swoich działaniach. Mówimy o dwóch różnych sprawach. Tak mi się wydaje. Czym innym jest oskarżenie prywatne konkretne, kon- konkretnej osoby przez konkretną osobę, natomiast osobę, która pełni funkcję publiczną, funkcję z wyboru, jest posłem Rzeczpospolitej Polskiej. W związku z tym to musi zostać wyjaśnione. Tak, tak uważam.
Kończymy ten wątek krajowy, to teraz będzie w sprawach międzynarodowych. To ja zacytuję. Psychodramat co trzydzieści dni. Kanada i Meksyk mają dość, inwestorzy się miotają, czyli Donald Trump po czterdziestu paru dniach urzędowania rozpętał wojnę celną. Tak można by to najkrócej określić, bo raz te cła nakłada, potem się z nich wycofuje, mówi, że do drugiego kwietnia, a może wcześniej, a może nie wiadomo kiedy. Panie profesorze, pamięta pan z historii taką sytuację z początku dwudziestego wieku, kiedy również Stany Zjednoczone wywołały wojnę celną i czym ta wojna się skończyła?
Ja chciałem zwrócić uwagę Państwa na jeden wątek. Mianowicie skutkiem działań pana prezydenta Trumpa nieoczekiwanie stało się to, że ropa na rynkach staniała.
Tak jak zapowiedział.
Dobrze, tylko chodzi mi o coś innego. Proszę pamiętać, czym kończyły się te poprzednie akty tego typu. Co się działo z cenami ropy i, i no, na stacjach benzynowych także. W związku z tym, no mówimy, to się ładnie nazywa wojna celna, ale póki co to jest taka wojna, że po obu stronach na trybunie ktoś stoi i krzyczy na tego drugiego i niewiele się dzieje.
Ja nie twierdzę, że powinno się dziać, natomiast wydaje mi się, że pan prezydent Trump wbrew pozorom bardzo skutecznie odhacza takie punkty w swoich obietnicach wyborczych. Natomiast to odhaczenie, powiedzmy, hasła, że tak powiem, zmobilizuje się i pokaże Kanadzie i Meksykowi ich miejsce, nie zawiera obietnicy na jak długo. W związku z tym, moim zdaniem, no, wszystko jest okej.
Panie Zbigniewie, jak pan patrzy na tę y, wojenkę na razie celną, to y, zaczyna się pan bać?
Tutaj warto wspomnieć, że tutaj w ostatnich dniach była mowa o Kanadzie i Meksyku, ale no też, no oczywiście Chiny są do tego.
A jeszcze Chiny oczywiście są.
I no to jest najważniejszy element. Pytanie, czy, czy to jest tylko pewne miotanie się, próba pokazania swojej sprawczości, czy to jest próba mm, szerszego planu reindustrializacji Ameryki, próba dowrócenia do polityki protekcjonistycznej. No przypomnę, że, że sto, ponad sto lat temu Ameryka miała cła i po pięćdziesiąt procent na, na importowe, tak? I to był czas przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku, kiedy mamy dynamiczny rozwój przemysłu amerykańskiego. Więc pytanie, czy, czy Trump ma nadzieję, że poprzez tę politykę protekcjonistycznych ceł doprowadzi rzeczywiście do reindustrializacji, reindustrializacji Ameryki, no to też jest ważne dla jego wyborców. Choćby J D Vance, wiceprezydent, jest tego przykładem, on pochodzi właśnie z tej zdegradowanej postprzemysłowej klasy wykluczonej. Więc to jest potężny problem społeczny w Ameryce.
Ale wejdę panu w słowo, farmerzy już protestują, amerykańscy farmerzy, bo na cła, które Trump wprowadza, Kanada, Meksyk, Chiny wprowadzają swoje cła.
No oczywiście taka jest logika e, wojny handlowej, że, e, że ci, którzy eksportują do tych krajów, to ponoszą e, konsekwencje tego, że e, te kraje odpowiadają symetrycznie. Także zresztą to, co pan wspomniał, no, giełdy reagują nerwowo, nawet nie tylko na te cła, ale na też na chaos tego, że raz te cła są ogłaszane, potem zaraz są zawieszane, potem jest powiedziane, że za miesiąc będą nowe cła, więc taka niepewność, niepewność w tak istotnej sprawie no nie sprzyja, nie sprzyja kapitałowi amerykańskiemu, nie wie gdzie, gdzie i w jaki sposób inwestować. No i tak samo też warto wspomnieć pewną, wydaje się, sprzeczność polityki Trumpa, ponieważ obiecuje także zbicie inflacji, a wśród ekonomistów raczej panuje konsensus co do tego, że polityka, taka polityka celna prowadzi do wzrostu inflacji, więc to uderzy także znowu w zwykłych Amerykanów, ich poziom życia.
Panie profesorze, to taki, że zacytuję tytuł jednej z piosenek zespołu Lombard, Taniec pingwina na szkle?
Proszę panów, proszę państwa, wydaje mi się, że <laughs> może porównanie jest trochę za daleko idące, w końcu chodzi o bardzo poważnych ludzi na poważnych stanowiskach.
To pan powiedział.
Ale powiem o jeszcze jednej kwestii, bo warto o tym wspomnieć. A propos właśnie tego, co tutaj mój współrozmówca poruszył, kwestię obietnic dotyczących inflacji. Wyobraźmy sobie, że prezydent Trump podejmuje decyzje wykonawcze i zaczyna realizować projekt Złotej Kopuły. A nie wiem, czy panowie wyobrażacie sobie troszeczkę chociaż, a pewnie tak, jakiego rzędu koszty wchodzą w grę, choćby w porównaniu z tym, co kosztowało Izrael zbudowanie kopuły żelaznej, która zresztą okazała się no nie do końca skuteczna. Mówimy o kraju, który jest znacznie większy, mówimy o kraju, który ma znacznie więcej a, możliwości czy kierunków, z których mogą nadejść niebezpieczeństwa. W związku z tym, jeżeli na przykład ta obietnica zacznie być realizowana, to twierdzę, że inflacja w Stanach Zjednoczonych dostanie gorączki białej, jakiejś tam jeszcze.
Z drugiej strony pewien wzrost gospodarczy można się spodziewać.
Wie pan co, może nie do końca, bo proszę pamiętać, że ze Stanów Zjednoczonych wyprowadziły się niektóre przynajmniej kluczowe przemysły. Z tego powodu Stanom Zjednoczonym warto bronić Tajwanu, a współczesna technologia nie znosi braku nie tyle żelaznych kawałków, wspomniał pan o tej reindustrializacji w na przełomie wieku, tam może inne czynniki jeszcze też grały rolę. Po prostu wydaje mi się, że nie da się zbudować takiego systemu siłami własnymi no praktycznie żadnego państwa.
Drodzy panowie, i tu musimy postawić kropkę. Czas naszej audycji minął. Profesor Jan Kaźmierczak, Politechnika Śląska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przepraszam za nadmierną gadatliwość.
Nic nie szkodzi. I Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński Katowice. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Spokojnego wieczoru. Do usłyszenia za tydzień.
Radio Katowice.